Środa, szesnastego listopada dwa tysiące szesnastego roku. To są wideokomentarze Bossafx. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłania krótkiej analizy technicznej dotyczącej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. DAX znajduje się w rejonie dziesięć tysięcy sześćset czterdzieści cztery punkty pomiędzy dolną a górną barierą konsolidacji dziesięć siedem siedem jeden, dziesięć pięć osiem osiem, w której zapięte są trzy szczyty, tworzą one koronę, taki potrójny, potrójny szczyt oraz w zasadzie wsparcie zbudowane na podstawie sesji dziesiątego, jedenastego listopada. Do tego wsparcia i ponownego jego przetestowania trochę brakuje. Natomiast dzisiejsze zmiany i wyrysowanie w pierwszej godzinie handlu na platformie Bossafx H jeden świecy tak zwanego engulfinga spadkowego, który pochłonął wcześniejsze słupki wzrostowe, pokazał także pesymizm. Przez cały dzień rozłożyło się takie oscylacyjne performowanie, które doprowadziło do przecięcia średniej z pięćdziesięciu pięciu okresów przez średnią z dwudziestu dwóch okresów w układzie H jeden. W związku z powyższym impuls wzrostowy, który rozpoczął się siódmego listopada, w ramach którego można powiedzieć długie pozycje przeżyły szok, ale przetrwały. Tutaj na, na sesji dziewiątego listopada z bardzo niskim otwarciem o mniej więcej pięć figur dla, dla C F D DAX-a. To tak te długie pozycje, można powiedzieć, kolokwialnie skończyły swój, swój żywot w oparciu o ten impuls na średniej z dwudziestu dwóch i pięćdziesięciu pięciu godzin. W związku z powyższym oscylacyjna zniżka i przełamanie lokalnego wsparcia może prowadzić do ruchu w dół. Jeśli jednak ten sygnał tutaj wstępującej słabości zostanie zanegowany, to wówczas takie poruszanie się od dolnej, górnej granicy będzie odbierane za przystanek przed dalszą, dynamiczniejszą zmianą, w zależności od wybicia się z przedstawionego zakresu, pamiętając, że wcześniej mieliśmy impuls wzrostowy. Zobaczmy na S and P pięćset, bo tutaj mamy ciekawą sytuację, gdyż tak jak na DAXie dziewiątego listopada mieliśmy układ podwzrosty, tak na S and P pięćset mieliśmy podważenie wcześniejszych tendencji wzrostowych, które jednak tutaj zostały przywrócone dziesiątego, dziesiątego listopada. No i w związku z tym pozycje wzrostowe, które raz na czas poszukiwały punktów równowagi, dostały wsparcie przy dwa tysiące sto czterdzieści dziewięć, dwa tysiące sto pięćdziesiąt pięć punktów i tam umocowane jest takie podwójne wsparcie. Ponadto przez jakiś czas, kilku sesji, bariera tysiąc sto dwa tysiące sto siedemdziesiąt siedem punktów na S and P pięćset grała górne ograniczenia. W dniu wczorajszym i podczas dzisiejszych godzin nocnych udało się zanotować nowy rekord na S and P pięćset i kurs powrócił poniżej dwa sto siedemdziesiąt sześć, sto siedemdziesiąt siedem. W związku z powyższym taka struktura pokazuje, że mamy podwójną negację, a tego inwestorzy nie lubią, zatem zniechęcenie po wybiciu w górę może tutaj przejawiać się za takim zagraniem, jakie widoczne jest przez poprzednie siedem, osiem, nawet dziewięć godzin i eskalowanie słabości może postępować w stronę dwieście czterdzieści dziewięć. Ale dopiero wyjście z zakresu dwieście osiemdziesiąt dwa, dwieście czterdzieści dziewięć dałoby wyraźniejszy kierunek. Na ten moment średnie z dwudziestu dwóch i pięćdziesięciu pięciu okresów pokazują słabe zależności wzrostowe, w zasadzie wygasające, które już na Dow Jonesie mamy bardzo spłaszczony przedział, nowy rekord, podwójny szczyt osiemnaście dziewięćset, a to opór, osiemnaście siedemset sześćdziesiąt siedem to wsparcie i praktycznie złoty krzyż na średnich z przedstawionego zakresu. Dow Jones nam tutaj słabnie, zmienność bardzo niska, brakuje impulsu, wybicie z tego zakresu do, do, górą lub dołem będzie przemawiało za wzrostem odpowiednim lub spadkiem. Spadek w stronę osiemnaście trzy siedem dziewięć, wzrost w stronę dziewiętnastu dwudziestu tysięcy punktów. I na sam koniec zobaczmy F P L dwadzieścia. Mamy przedział tysiąc siedemset sześćdziesiąt cztery, gdzie jest dosyć lokalny, istotny opór oraz słabe wsparcie tysiąc siedemset czterdzieści pięć. Słabe z tego względu, że jeżeli byśmy przełączyli się na wykres liniowy, to można powiedzieć, że jest tylko potwierdzone w przeszłości bardzo małym, małym, można powiedzieć, korpusem świecy i jednym zamknięciem, a otwarcie, które mieliśmy dziewiątego listopada, nie można powiedzieć, że potwierdza to wsparcie. W związku z powyższym coraz to niżej położone liniowo, czyli w cenach zamknięcia dołki na futures S and P pięćset oraz zaktywowany podwójny szczyt tysiąc osiemset dwadzieścia dziewięć, tysiąc osiemset trzydzieści nawiązuje do tego, że ruch w stronę tysiąc siedemset dwanaście, tysiąc siedemset dziewięć może wystąpić i to powinniśmy brać pod uwagę z tego względu, że średnia z dwudziestu dwóch godzin jest poniżej z pięćdziesięciu pięciu godzin. Zatem zalążek do, do dalszej przeceny jest. To, co ostatnio mieliśmy, atak podaży i teraz przystanek, powinno dać do, do myślenia, a wyjście z lokalnego zakresu rzędu dwudziestu punktów w zależności od wybicia może przynieść określony scenariusz postępującej słabości, czy też próbę podważenia właśnie tej słabości. Pamiętajmy, że pivot z tego tygodnia to tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem, bazuje on na zmianach z poprzedniego tygodnia. Jest to stała zmienna aż do, do, do zakończenia właśnie piątkowej sesji i tutaj mamy twardy opór i w zależności od swingowania wokół tej bariery sygnał na średnich z dwudziestu dwóch i pięćdziesięciu pięciu godzin może tutaj nam się zmieniać. Dziękuję za uwagę.